Witam Was na kanale. Słuchajcie, przyszedł czas na zmianę kierownicy. Mam tu taką, zaraz ją rozpakuję, MK. Tą kierownicę wywalam i wchodzi MK. Zaraz ją zdemontuję. Są tutaj chyba tylko tutaj takie, nie widać tego, nie widać. 3 śruby plus 4 na kierownicy, to chyba jest 13. Zaraz to rozkręcę, zmienię kieratę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać zaraz. Kierata zmieniona. Zobaczcie, jak ten motocykl się już dużo lepiej prezentuje. Chociaż nadal to jest dziwny twór. Jak na tamte lata, to był fajny motocykl. Taką pierwszą, lepszą kierownicę kupiłem MK, jaka była najtańsza, żeby przymierzyć, zobaczyć, czy to będzie mi tak pasowało, czy nie. Ta lampa i licznik idą precz, że tak powiem. No, ale ogólnie fajnie się siedzi. Linki trochę krótsze muszą być, bo ta kierata była dosyć wysoka i niestety, ale linki są dużo, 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 dużo za długie. Ale fajnie, fajnie, podoba mi się, fajna pozycja. No, jeszcze będzie kilka dużych przeróbek, bizbornik będzie inny, już wam mówiłem. Także powolutku, powolutku. Może usiądę, żeby zobaczyć, jak to się prezentuje. To idzie całe w szrot, słuchajcie. O, fajnie, teraz jest wygodnie, teraz jest fajnie się siedzi. No, także jest elegancko. Stacyjkę jeszcze muszę zainstalować. Mam już taką fajną. Także oczywiście relokacja tego wszystkiego będzie. Będzie to w całkiem innych miejscach niż teraz jest. Licznik mały, jak już mówiłem. Lampa z przodu mała. Osłony gumowe na lagi. No, czy na golenie. Teraz już nie pamiętam, co jest co. No, także robi się boberek. No, będzie nisko, grubo i mało pojemnościowo. <laughs> Dobra, pozdrówki. Zapraszam do oglądania dalej z tym sprzętem.